Cześć, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Wojtek dziewięć trzy dwa i dzisiaj chciałem wam zaprezentować bramkę, którą udało mi się strzelić Radamelem Falcao, yy, gdyż postanowiłem zagrać nim trzysetny mecz w FIFA piętnaście Ultimate Team, gdyż nigdy, no właśnie trzysetnego meczu nie rozegrałem, ale w tym trzysetnym meczu w trzeciej lidze wygrałem z jakimś tam gościem trzy do jednego, a samym Falcao, a sam Falcao zszedł, wszedł w około siedemdziesiątej minucie, a w siedemdziesiątej piątej minucie w trzysetnym meczu strzelił swoją sto pięćdziesiątą bramkę dla klubu F C, przepraszam, Kultywator F C, oto właśnie w ten ekwilibrystyczny sposób. Takie okienko zapierdzielił. Tak więc ja myślę, że Falcao to jest jeden z najrozsąd-, z najrozsądniejszych wyborów do, e, napastników z Premier League, gdyż według mnie nie ma lepszego. Nawet testowałem Aguero, Diego Costę, ale to, co wam może zaoferować, kurde, Radamel Falcao, to jest coś niesamowitego. Po prostu wykańcza każdą sytuację w FIFA piętnaście spoza pola karnego, w polu karnym. No po prostu dla mnie jest to cudny zawodnik. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę. O, tutaj jest bardzo dobrze widoczna rotacja. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i subskrybuj ten kanał. Yy, W piątek będzie suchar, yy, w sobotę challenge, a w niedzielę nie będzie jakichś fajnych wycinek z tego challenge'a, ale postaram się wrzucić właśnie jakiś vlog kolejny. A za tydzień, czyli w kolejną sobotę, będzie kolejny challenge, Cinnamon Challenge. Tak więc do zobaczenia, do jutra, cześć!